Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu tutaj u nas na wsi. Stwierdziłam, że chcę troszeczkę bardziej pokazywać tutaj naszą codzienność, taką jak aktualnie to wygląda, dlatego że nasze życie troszeczkę się zmieniło na przestrzeni miesięcy, w których mieszkamy tutaj na wsi, w nowym domu. I właśnie w tym vlogu ten temat troszkę chcę Wam przybliżyć.
Słucham.
Jak się kosi?
Super.
Dużo? A jest więcej tutaj niż na działce w górach?
Nie, mokra jest. Tu jest 17. Tam jest 10.
Ale tu jeszcze dom jest i tak dalej.
To jest dom, ale też jest problem z tym, że jest mokra trawa i pierwszy raz w roku się tak dziwnie kosi zawsze.
Chodzi o to, czy...
Szczególnie jak się późno kosi.
No.
No ale...
Późno?
Znaczy no widzisz, jaka ona jest taka nierówna.
No jest, jest.
Ale... Idę kosi, bo mnie noc zastanie.
A kosisz z koszem, czy... Okej.
No ona się tak zgnojuje tutaj.
Chciałaś tatę zobaczyć? Tak? Chodź. No chodź. Chodź z mamą. Daj rączkę. Daj rękę. No chodź, zobaczysz tatę już. Uwielbiam to w Thermomixie. Tutaj już zupę przelałam. Mam też kilka szparagów ugotowanych na parze. A tutaj już jest płyn, woda z płynem do naczyń. I myjemy sobie go automatycznie, czyli wybieramy opcję uniwersalną, włączamy i Thermomix myje się sam. Jestem właśnie w mieście i skorzystałam z okazji, żeby przetestować najnowsze McFlurry pistacjowe. Jak usłyszałam, że jest taki smak, to stwierdziłam, że wcześniej czy później i tak muszę to przetestować.
przetestować jako jedna z większych fanek pistacji. Ja uwielbiam, słuchajcie, wszystkie pistacjowe desery, lody, co tam pistacjowego, sernik pistacjowy jadłam, naleśniki z nadzieniem pistacjowym, pączki pistacjowe, no dużo, dużo by wymieniać. To McFlurów nie mogło tutaj zabraknąć. I ogólnie ja zamawiam od jakiegoś czasu, znaczy w ogóle bardzo rzadko to robię, ale jak już zamawiam McFlurry, to robię to tak, że proszę o to, aby nie mieszali tego na sam koniec, przez co nie ma uczucia, że to jest taka, <clears throat> wiecie, papka po prostu. Mnie to strasznie w McFlurach denerwowało. Tylko mamy po prostu pięknie wszystko podane. Testujemy. Naprawdę niezłe, ale jak będziecie zamawiać, to serio polecam poprosić o to, aby oni tego nie mieszali, tylko abyście zamieszali sobie później ręcznie. Moim zdaniem jest to dużo lepsze. Nie próbowałam innych, ale na podstawie każdych innych McFlurów mogę tak stwierdzić. Zobaczcie, ile tutaj już pojawiło się czereśni. No, będzie na pewno dużo owoców w tym roku. Zobaczymy jeszcze, czy to wszystko przetrwa, ale zapowiada się naprawdę cudownie. A uwielbiamy czereśnie, więc ja osobiście cieszę się, że mamy w domu, Boże, w domu, no w ogrodzie takie drzewo i to jest takie małe, spełnione marzenie. Mam ochotę na koktajl, także mam tutaj przygotowany zestaw, z którego będę robiła takiego szejka owocowego z mlekiem, z malinami, z bananem i z borówką amerykańską. Może jeszcze dorzucę truskawki mrożone, żeby był chłodniejszy. Wspominałam Wam ostatnio, że Blendigo obchodzi 100 lat, że Blendigo obchodzi swoje 6. urodziny. I z tej okazji możecie kupić blendery, między innymi takie właśnie w edycji limitowanej. Ja mam na przykład ten, czekajcie, już zbliżę, w kwiatuszki, jest przepiękny. Możecie je kupić w cenach, jakich do tej pory jeszcze nie było. Także jeżeli wciąż się zastanawiacie, a myśleliście kiedykolwiek o kupnie blendera, to uważam, że to jest świetna okazja. Także daję znać i link oczywiście znajdziecie w opisie. A ja, słuchajcie, już nie mogę się doczekać, jak będę mogła tutaj blendować swoje sezonowe owoce i warzywa, dlatego że mamy w ogrodzie wiśnie, czereśnie, śliwki, agrest. Także już nie mogę się doczekać, a Was serdecznie zachęcam do zakupu.
I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had to turn around.
Suddenly you're there standing in the crowd.
Zygmunt też mnie poprosił, bo pozazdrościł o swój koktajl. Ty nie pijesz takich zdrowych rzeczy, nie?
Nie no, dobre.
No dobre, owocowe z mleczkiem. Zygmunt był u fryzjera.
Właśnie.
Ja nie wiem, kiedy ten filmik wleci i pewnie w tym kolejnym vlogu zobaczycie go jeszcze z nieobciętymi włosami, bo...
Bo Kasia ma takie terminy, jeżeli chodzi o robienie, nagrywanie.
Tak, ale no pokaż się ładnie, zaprezentuj swoją głowę. Wysłuchane prośby wasze zostały. Nie no, żartuję, nic to nie miało nic wspólnego <laughs> z waszymi prośbami.
No właśnie. Następnym razem musicie zrobić zrzutkę na mojego fryzjera.
Ale... <laughs> Tak, ale udawajmy, że tak, że o to chodziło.
<laughs>
Widzowie nalegali i Zygmunt stwierdził, że dobrze.
Tak, tak. Proszę. Ale to jeszcze nie jest ostatni podryg moich długich włosów.
<laughs>
Tylko musi się zmienić parę warunków i zobaczycie.
Tak. A ty co byś chciał? Super. Dobra, jemy śniadanie i idziemy działać z innymi rzeczami.
Ciekawe, czy będzie... Aha, przepraszam bardzo.
Ostatnio mówiłam Wam, że coraz bardziej lubię się z tym nowym Thermomixem i faktycznie potwierdzam, sprawdza nam się, słuchajcie, coraz lepiej. Jestem już naprawdę do niego przyzwyczajona. Teraz na przykład na szybko gotowałam, słuchajcie, kalafior na parze, bo wychodzimy i po prostu wcześniej włączyłam sobie tutaj gotowanie na parze. Wszystko pięknie się ugotowało, 20 minut później tylko będę panierowała i naprawdę Thermomix to jest tak nieocenione urządzenie, jeśli chodzi o ułatwianie tej pracy w kuchni, gotowania, że to jest po prostu szok i ten, kto ma, dopiero docenia. Jeżeli chcecie kupić, jeżeli chcecie zamówić, pamiętajcie, że możecie się ze mną kontaktować. Możemy też się umówić na prezentację. No, to tyle. Także ja teraz wychodzę, ponieważ jadę dzisiaj, słuchajcie, do mojej siostry po maliny. Ona ma najlepsze maliny, jakich kiedykolwiek próbowałam i wiedziałam, że jak kiedyś będę miała swój dom, to te maliny muszą u nas być. No i właśnie to jest ten moment, także zbieramy się razem z Julianką i jedziemy oczywiście przy okazji ją odwiedzić i wziąć maliny, albo odwrotnie wziąć maliny, przy okazji odwiedzić, mniejsza z tym. Jedziemy. Mamy tutaj przywiezione właśnie maliny od mojej siostry, tak jak mówiłam, i będziemy je wsadzać. Znaczy Zygmunt będzie, bo jak widzicie, ja nie wyglądam nawet.
Kasia, ale ja nie umiem kopać w ziemi.
Nie umiesz kopać w ziemi, też nie ubrałeś się jak na ten, jak na kopanie.
Nie umiem.
Co za buty w ogóle, czyste, nowe.
No bo nie umiem. Jakie nowe, popatrz, jakie są brudne.
Okej. No, także decydujemy teraz, gdzie je damy.
Comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. We skip the small talk, 'cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same.
And we skip the small talk, 'cause you know me, yeah, you know me like nobody else.
Właśnie usiadłam sobie w kojcu u Julianki, ona się tutaj bawi, a ja mam chwilę, żeby do Was pogadać. Ogólnie myślałam sobie, ostatnio jak spacerowałam, co tak naprawdę zmieniło się w naszym życiu na przestrzeni tych miesięcy, jak mieszkamy tutaj na wsi. No i analizowałam po prostu, jak przeprowadzka ogólnie na wieś wpłynęła na nasze życie, na nasz mindset, na naszą ogólnie relację, też rodzinę i tak dalej. I muszę Wam powiedzieć, ja to wielokrotnie podkreślam w swoich filmach, w swoich TikTokach. Mówię o tym często, bo naprawdę jest to, z ręką na sercu, była to jedna z lepszych decyzji, jaką podjęliśmy w życiu dla nas, dla naszej rodziny, dlatego że czujemy się tutaj świetnie. I ja wiem, że takie zdanie może być dość kontrowersyjne, bo wielu ludzi jednak wciąż uważa, że to jednak mieszkanie w mieście jest najlepszą opcją, ale ja to mówię z perspektywy osoby, która...
Odkąd Kasia się przeprowadziła na wieś, zaczęła chodzić w kaloszach po domu.
<laughs> Ja to mówię z perspektywy osoby, która mieszka na wsi, ale jednocześnie chcę zaznaczyć, że my bardzo blisko mamy do miasta. Mało tego, mamy bardzo blisko do miasta, w którym spędziliśmy większość naszego życia. Może łatwo mi się to mówi właśnie z takiej pozycji, że wszędzie mam blisko. My tak naprawdę mamy, ile Zyga? 13 kilometrów? My mamy, słuchajcie, 12 kilometrów do miasta, w którym żyliśmy, więc jest to bardzo mała odległość, a jeszcze mając samochód i prawo jazdy, jest to odległość, którą pokonujemy dosłownie w 15-20 minut. Więc tutaj my nie odczuwamy braku tego miasta, dlatego że jak cokolwiek potrzebujemy załatwić, dostać się do tego miasta, no to po prostu możemy tam spokojnie się <laughs> przejechać. Mało tego, my nawet nie zmieniliśmy naszej przychodni do tej pory, dlatego że właśnie z tamtej jesteśmy zadowoleni w naszym mieście, w którym mieszkaliśmy i nie jest to dla nas w żaden sposób problematyczne, żeby tam pojechać. Ale z drugiej strony miejsce, w którym mieszkamy, to jest taka totalna, zostaw mamie aparat, ale z drugiej strony miejsce, w którym mieszkamy, to jest naprawdę totalna wieś, dlatego że tutaj po sąsiedzku gdzieś tam są różne pola. Kiedy idę z Julianką na spacer, to jest zboże zasiane, jest tutaj mnóstwo pól kukurydzy. Nawet szkoła, która tutaj jest u nas na wsi, jest właśnie tuż przy polu kukurydzy i w sezonie, jak my się tutaj przeprowadzaliśmy, czyli to był sierpień, wrzesień, no wyglądało to po prostu uroczo. Więc taka ciekawostka właśnie a propos tego miejsca naszego.
My jesteśmy bardzo zadowoleni przede wszystkim z tego powodu, że jest tutaj cicho, jest spokojnie. Doceniam to, że mogę sobie wyjść z Julianką na spacer tak naprawdę o każdej porze dnia i wiem, że będzie spokojnie, że nie będzie ruchu. Ona ma tutaj zagwarantowane 100% spokoju i ciszy, a to jest dziecko, które jest bardzo podatne na wszelkiego rodzaju bodźce, dźwięki, jakieś atrakcje i wiem, że tutaj akurat jest to mocna korzyść dla Julianki i dla jej rozwoju, że ona ma możliwość jakby wypoczywać, spać, tak, w takich warunkach, bo wydaje mi się, że nieco inaczej mogłoby to wyglądać, znacznie inaczej mogłoby to wyglądać w mieście. Tak naprawdę dopiero tutaj Julianka nauczyła się spacerów, słuchajcie, w wózku, bo wcześniej było to w ogóle nie do ogarnięcia. Julianka reagowała momentalnie, szeroko otwartymi oczami i na każdy przejeżdżający samochód i była bardzo mocno wszystkim zainteresowana. Dalej jest, ale wiadomo, tutaj jest właśnie spokojnie. Poza tym na przykład bardzo doceniam to, dopiero odkrywam to tak naprawdę teraz, o tej porze roku, że mogę być świadkiem tego, jak przyroda, nawet nasz ogród, zmienia się dosłownie na przestrzeni dni, tygodni, obserwować to, jak po prostu wszystko budzi się do życia, jak kwiaty puszczają pączki, jak pojawiają się czereśnie na drzewie. No to jest naprawdę niesamowite. Nigdy nie miałam okazji tak jakby z dnia na dzień tego śledzić i faktycznie dzieje się to zaskakująco szybko, dynamicznie i wiecie, jednego dnia nie ma, a dosłownie drugiego dnia jest. Czy są jakieś minusy dla nas mieszkania na wsi? Ja, jeśli mam być z Wami szczera, na razie nie widzę. Może poza owadami, okej, faktycznie owady to jest coś, czego jest tutaj dużo i trzeba będzie się do tego przyzwyczaić. To jest jedyny minus, który znalazłam. Poza tym nie widzę żadnych, może one pojawią się w przyszłości. Też charakter pracy, którą ja mam, jest taki, że mogę wykonywać ją z każdego miejsca, także nie stwarza mi to różnicy, czy jestem w mieście, czy na wsi, czy w ogóle nawet w innym kraju, jakbym była, albo w innym mieście. Zygmunt z kolei do pracy ma blisko, no bo jak już właśnie wspominałam, mieszkamy bardzo blisko miasta. Także tak to wygląda. Dajcie znać, czy Wy mieszkacie na wsi, czy w mieście. Przede wszystkim napiszcie, czy jesteście zadowoleni z miejsca, w którym żyjecie, czy jesteście team wieś, czy miasto i dlaczego. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Jeszcze z takich ciekawostek to wydaje mi się, że odkąd mieszkam na wsi, wydaję mniej pieniędzy na różnego rodzaju rzeczy. Wiąże się to z tym, że jednak w mieście tych pokus jest więcej. Więcej sklepów, zawsze gdzieś się podjedzie, to przy okazji jest jakiś, nie wiem, a tu Rossmann, a tu Pepco, a tu Żabka, coś tam, wiecie o co chodzi. I wydaje mi się, że też wiąże się to z tym, że wydajemy mniej pieniędzy po prostu na wsi, bo No tutaj mamy co? Sklep spożywczy tak naprawdę i to jest wszystko, jeśli chodzi o taki zasięg, gdzie chodzimy na spacer, nie? Ja Wam, kochani, bardzo dziękuję za oglądanie tego vloga. Cieszę się, że pokazałam Wam trochę takiej naszej rzeczywistości tutaj, jak to wygląda i cieszę się, że oglądacie moje filmy, że ciągle Was tutaj przybywa. To jest też dobry moment, żeby zasubskrybować kanał, dlatego że wciąż mnóstwo widzów ogląda mnie, a nie subskrybuje, więc możecie teraz wcisnąć ten przycisk, bo dla Was to jedno kliknięcie, a mi naprawdę poprawia nie dość, że zasięgi kanału, to jeszcze daje dużo motywacji takiej dodatkowej. Dziękuję, kochani, za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!
I wanted to escape for a while. I called a couple of